Plan dzisiejszego kazania jest mniej więcej następujący. Najpierw powiem o tym, jak to Pan Bóg się nam wprasza w życie, a później powiem, że niekoniecznie. No bo jeśli ktoś chce powiedzieć, że Pan Bóg się wprasza, że Pan Bóg chce w tym naszym życiu być w wyraźny sposób, to ma dzisiaj świetny tego przykład. Zacheusz, który chciał Jezusa zobaczyć, wcale nie miał intencji przyjmować Jezusa w swoim domu. Ale Jezus w swoim stylu sam decyduje i mówi: dzisiaj zatrzymam się u ciebie. No ewidentnie się wprasza. W tym wszystkim, co robi, on się wprasza. W większości miejsc, w których jest, nie jest na zaproszenie, ale przychodzi, bo tam właśnie chce przyjść do tej wioski. Przychodzi i mówi to, co czuje, że powinien powiedzieć, to, co jest ważne. Zresztą samo przyjście Mesjasza nie jest przyjściem, które jest oczekiwane. Co prawda Żydzi oczekiwali Mesjasza, ale takiego, który rozprawi się z wrogami Izraela, a nie rozprawi się ze słabością w ich sercu. Na takiego Mesjasza nie czekali, takiego Mesjasza nie zapraszali i takiego Mesjasza zresztą odrzucili. Ale jak patrzymy na Jezusa, na to, jak On znajduje równowagę między tym, żeby zostawić wolność nam, a jednocześnie nas zainspirować, to widać, że On jest inny niż to, co będzie właściwe dla człowieka dzisiejszych czasów w naszej kulturze, czyli taką wielką uważnością, żebyśmy przypadkiem niczego nie narzucili, nie zasugerowali, moja wiara jest moją wiarą, twoja wiara jest twoją, nie przeszkadzajmy sobie. To Jezus przeszkadzał. To Jezus przychodził i czasami bardzo mocno powiedział, to co jest waszym wyobrażeniem o wierze, o Bogu, to jest bzdura. Jesteście zupełnie ślepi, niczego nie widzicie. I on z takimi opiniami, ze swoją obecnością mógłby być traktowany jak intruz. I zresztą przez wielu, przez tych, których najbardziej uderzał nade wszystko, przez uczonych w piśmie, faryzeuszów, jest traktowany jak intruz. Jak ktoś, kto się wprasza z niepotrzebną nauką, która tylko burzy dobry porządek, jaki był. Ale niektórzy reagują inaczej. Inaczej reaguje tenże Zacheusz, który jak usłyszał, że nie tylko może Jezusa zobaczyć, ale będzie mógł go ugościć, będzie mógł go nakarmić, pewnie tam Jezus został, to się bardzo ucieszył, bo on nie czuł, że Jezus jest intruzem, ale był wspaniałym gościem w jego domu, a może i więcej niż gościem, ale o tym za chwilę. Tak jak możemy spojrzeć na Jezusa, który wyraźnie ma inicjatywę, który nie jest pasywny, który przychodzi i głosi Królestwo Boże w taki sposób, żeby dotrzeć, nie chowając się w Nazarecie i czekając, może przyjdą do Nazaretu, może tutaj mnie odnajdą. Wychodzi i głosi w taki sposób, że wielu nie chce słuchać. Tenże Jezus wydaje się, że z jednego ważnego powodu nie jest odbierany przez Zacheusza i innych, którzy patrzą przez oczy wiary, nie jest odbierany jak intruz. Dlaczego? Dlatego, że Jezus przychodzi do swojego.
On nie przychodzi do obcego domu. On przychodzi do swojego domu, bo wszystko, co tutaj, jest Jego. I Jezus to rozumie i o tym często nie wprost, ale mówi, że to wszystko tutaj to nie jest miejsce, gdzie On jest gościem. On jest gospodarzem. Ewangelia według świętego Jana, rozdział pierwszy, werset jedenasty. Słowo przyszło do swojej własności, a swoi go nie poznali. Tak widzi Pan Bóg to, co jest naszą rzeczywistością tutaj na ziemi i nas, swoją własność, swoje dzieci. Szatan będzie nam podpowiadał, i myślę, że bardzo skutecznie nam podpowiada, że Bóg jest gdzieś tam i domem Pana Boga jest niebo, które jest gdzieś u góry. Otóż Jezus chciałby przekonać i całą swoją postawą pokazuje, że Pan Bóg jest tu i to jest Jego dom. I On nie jest gościem w naszym życiu. On jest tutaj gospodarzem. I dlatego trudno, żeby gospodarz się wpraszał. Trudno, żeby ten, który jest panem tego miejsca, był tym, który będzie niemile widziany przez tych, którzy uznają go jako pana swojego miejsca. Tego właśnie. Będzie wrogiem dla tych, którzy myślą, to jest moje królestwo. I będzie wrogiem szatana, który jest księciem tego właśnie miejsca, tej ziemi. Ale on sobie tę władzę tylko uzurpuje, bo gospodarzem ostatecznie, stwórcą wszystkiego i tym, do którego wszystko dąży, jest sam Pan Bóg. I to jest ważna różnica, bo kierunek pobożności wielu wierzących, z wielkim przekonaniem mówię ogromnej większości wierzących, to jest dojście do punktu, gdzie będziemy lepiej Pana Boga gościli. Otworzyli się jako gospodarze na Pana Boga, na Ducha Świętego, żeby On mógł przyjść. To może przestańmy myśleć w ten sposób i zobaczmy, jak jest. Bo to nie ja jestem gospodarzem i może zaproszę Pana Boga do swojego życia jako gościa, tylko On był przede mną. Zanim jeszcze mnie stworzył, już mnie pokochał. On zna mnie lepiej niż ja sam siebie znam. On przygotował mi miejsce na tym świecie. On tutaj jest tym, który jest u siebie. Więc tak długo, jak będę starał się z najlepszą intencją, w dobrej wierze i ze swoją pobożnością, będę starał się uczynić z Pana Boga jak najlepiej przyjętego gościa, to nadal mam sprawy postawione do góry nogami. Bo On gościem nie jest. To ja jestem u Niego gościem. To On mnie pierwszy pokochał, a ja odpowiadam taką miłością, na jaką mnie stać. To On mnie wybrał i ewentualnie ja mogę też wybrać, że chcę należeć do Niego, że chcę być świadomym chrześcijaninem, który Jego postawi na pierwszym miejscu. Ale to On jest zawsze pierwszy. To od Niego wychodzi inicjatywa, właśnie On jest Panem mojego życia. Inaczej może być rzeczywiście szanowanym gościem, ale gość przychodzi i wychodzi i go już nie ma.
A gospodarz jest stale i jego miejsce jest stałe. A on bardzo walczy nie o zewnętrzne miejsce, tylko walczy o nasze serce. I to tam on ma być gospodarzem, on ma być tym pierwszym. I w tym nie jest intruzem, ale będzie w wyraźny sposób się dobijał, będzie pukał, będzie pytał, będzie mobilizował. No bo on czuje, że to jego, że to jego dziecko, że to to ukochane stworzenie, które potrzebuje pomocy. No i wyobrażam sobie, szukając jakiejś analogii, że dwulatek, który się bawi i wcale jeszcze nie ma ochoty pójść spać i nie ma, nie ma ochoty być wykąpanym, będzie mógł nawet i w pewnym sensie traktować rodzica jako intruza, który przychodzi i mówi: odkładamy zabawki, czas na kąpiel. Tylko ten rodzic nie jest intruzem, tylko z miłości i troski robi to, co należałoby zrobić w tym momencie. I Pan Bóg wobec nas jest ojcem wobec dzieci, który przychodzi do swojego, przygarnia, zostawiając nam wolność, zostawiając przestrzeń do tego, żebyśmy powiedzieli nie. I Jezusowi wielu powiedziało nie i słowo przyszło do swojej własności, ale swojego nie poznali i odrzucili. Natomiast On będzie przychodził, nie przepraszając, że przychodzi i nie mówiąc w każdym zdaniu, ale jeśli chciałbyś mnie wysłuchać, jeśli chciałbyś w ogóle mnie przyjąć w swoim życiu, przepraszam, że ci przeszkadzam, ale chciałbym coś zaznaczyć. Nie, On będzie przychodził mocno, jak to Bóg, bo jesteśmy Jego. I dobrze, jeśli to będziemy coraz lepiej odkrywali, bo to jest bardzo radosne, to jest piękne, bo jesteśmy Jego, kogoś, kto nas bardzo kocha.